Witajcie kochani na moim kanale. Zapraszam Was na odcinek zdrapkowy, gdzie sobie zdrapię zdrapkę za 5 zł i będę jeszcze drapać kolejne zdrapki za 5 zł, bo chcę wykorzystać te 20 zł, co zostały mi wpłacone na premierę przez Anonima. Bardzo, bardzo dziękuję. I zobaczymy, czy coś będzie, czy nie będzie. Tak jak mówiłam, będą zdrapki w kolorze flagi ukraińskiej. Jak mi się uda jeszcze jakieś takie kolory znaleźć polskiej flagi, też chętnie bym zrobiła taki odcinek, ale ostatnio no nie mam jak posiedzieć w tym totolotku i posprawdzać, bo tak wszystko szybko i nie mogę sobie przypomnieć, ale właśnie ta zdrapka za 5 zł, pamiętacie, była taka gol gol, czy coś takiego, Polska Polska. No fajnie by się teraz nadawała, naprawdę, no ale nie ma. Dzisiaj nagrywam, a pewnie będzie jutro ten odcinek. Mamy z numerem 18, tak się składa, że jutro prawdopodobnie będzie 18 dzień wojny. A zobaczymy, czy coś tutaj będzie. Fajna jest wiadomość taka, przynajmniej dla mnie, że Totolotek też wspiera właśnie uchodźców i Ukrainę i cieszę się, że nawet jak będzie przegrana, to jakaś tam część pójdzie na pomoc, bo pomagać warto i cieszę się tym. Też uważam, że jak Totolotek wspiera sport, to też jestem za tym, więc jak nie są przegrane, nie mam tej takiej świadomości, że nie mam czegoś takiego, że ojejku, wszystko przegrane, bo wiem, że coś tam poszło na sport, a teraz jeszcze pójdzie na pomoc, więc zawsze to koło się kręci, jak to się mówi. Zaczynamy sobie drapać, zobaczymy, co tu będzie. Muszę jednak zmienić. Muszę jednak zmienić, bo kiepsko się drapi. Literka I i patrzymy, co my tu mamy. Owies, mit. Zobaczymy, czy dzisiaj będę wyrywać zęba, czy nie, bo mówiłam Wam, że będę. Ale na razie jeszcze nie mam potwierdzenia, że mogę przyjść. I ubieramy się, będziemy niedługo szły na urodzinki. No i tyle. Już prezent spakowaliśmy, Adaś się cieszy. No, będzie darować i śpiewać 100 lat. On bardzo to lubi. <laughs> No i fajnie, też musi być jakaś dla niego atrakcja. Najważniejsze, że jest zdrowy i to się teraz najbardziej liczy dla mnie, bo nie wiem, czy Wam mówiłam, ale on 2 dni nie chodził do przedszkola, poniedziałek, wtorek, dlatego że sobota, niedziela bardzo miał mocny kaszel w nocy tylko. No i oczywiście poszliśmy do przychodni naszej i pani doktor wypisała nam jakieś tam inhalacje i jakieś tam leki takie na 5 dni profilaktycznie, ale powiedziała, jak nie będzie kaszleć, to może spokojnie iść do przedszkola. No i on dopiero poszedł do przedszkola w czwartek. Chyba tak. Nie, w środę, przepraszam. Czy w czwartek, bo już nie pamiętam. Te dni mi są takie... Chyba nie ma tej literki. Tu jeszcze I. X. Nie widzę. Tu jeszcze E. No nie widzę. No, na szczęście wszystko dobrze. Już dmuchamy po prostu na zimno. No bo byśmy nie chcieli znowu wylądować w szpitalu, nie? Pole. Teraz z tej strony. Leave. Ok. Literka H. Hol. Ok. R. R. Jar. Więcej nie ma. R. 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 Jeszcze mam jedną zdrapkę z numerem 19. Nie wiem, czy nie nagram, żeby mieć odcinek na kolejny dzień, bo też niedziela będzie taka troszkę u nas dosyć intensywna, ponieważ cały czas to mieszkanie coś tam organizujemy. Już mamy wersalkę i mamy tą starą, no trzeba gdzieś spakować i na krzot wyrzucić, czy przot, nie pamiętam jak to się nazywa, przot chyba, nieważne. W każdym razie, no bo ona się po prostu nie nadaje do niczego i nie ma, no po prostu jest dziura tam, to nie da się spać. No a tą nową to trzeba przywieźć, więc będzie, mamy pierwsze słowo, będzie co robić, jeszcze tam parę rzeczy też trzeba dorobić, dlatego może nagram tak jeszcze, żeby na zapas było i żeby się coś na kanale działo, no bo nie chciałabym, żeby ten kanał jakoś tak, wiecie, nic się nie działo i nie wchodziliście, nie oglądaliście, a żeby oglądać, no to trzeba coś tam mieć, prawda? I co? I tyle. I więcej chyba nie widzę.
I więcej nie ma. No, tej literki to chyba też nie ma, bo nie wiedziałam. Literka D. O, mamy drugie słowo. Odra. D, D. Więcej nie ma. Teraz tu. Sad. Ok. Literka Z. Gaz. Ok. Z tej strony nie ma Z. Ani jednej. No niestety. Literka U. Nie ma ani jednej. O, tutaj jeszcze Z. A teraz tu Unia. Tutaj U. No i więcej nie ma. Literka C. Tutaj mamy C. Kacper. Więcej nie ma. I z tej strony literki C też nie widzę. No dużo, dużo tych literek nie ma. Literka M. Moment. No i więcej chyba nie ma. A z tej strony tutaj mamy M, mit. No i więcej chyba nie ma. I dwie ostatnie literki. Jest to literka S. Post, stek, S, stok, kos. Już na pewno nie będzie tutaj bonusu. Tutaj mamy sad i mamy tutaj pierwsze słowo. Tutaj S. No ale nie ma. I ostatnia literka, która zdecyduje, czy jest jakaś wygrana, czy nie. Stok, stek, ty. Ale nie ma nic, niestety. I tutaj ty, mamy tutaj drugie słowo. I mamy tutaj, o super, mamy trzy słowa. Sad, mit i antyla. Antyla. No to fajnie. To mamy wygraną, kochani, no. I to będzie 5 złotych. Może coś tutaj jeszcze przegapiłam. Zupełnie nie znam, słuchajcie, <laughs> literek kontrolnych, ale pewnie B, B, B. Zaraz zobaczymy.
A, A i A. No nie wiem. Coś mi się wydaje, że jest tutaj może coś więcej. Zaraz zobaczymy, kochani, bo po prostu nie wiem. Literki P nie było, literki G nie było, literki K nie było, W nie było, K nie było, J nie było, N nie było, W nie było, K nie było, P nie było, G nie było, J, N, K, N, J. Nie wiem, tutaj jest. Może to jest A. Zaraz sprawdzę, to po prostu będę patrzeć, ale tutaj teraz, o, jakiś włos mi się tutaj wkradł. W nie było, K nie było, N nie było, P nie było, W nie było, N nie było, P, K, F, G, J. No nie wiem. Sad, Antyla i mit. Sprawdzę zaraz sobie, słuchajcie, <laughs> ten kontrolny i zobaczę, czy jest tutaj więcej, czy jest tylko 5 zł, bo nie znam akurat kontrolnych tej zdrapki, ale bardzo dziękuję, bo naprawdę cieszę się strasznie, że jest jakakolwiek wygrana. Naprawdę, bardzo dziękuję. Zaraz sprawdzam i do Was wracam. No i kochani, sprawdziłam, jest to wygrana 5 zł i bardzo się cieszę, zdrapka mi się zwróciła. Bardzo dziękuję jeszcze raz osobie, która mi wpłaciła na Tipply. Nie spodziewałam się, bo rzadko komentuję, ale cieszę się, że oglądasz i wspierasz mnie w ten sposób. Bardzo, bardzo się cieszę, bo dzięki Tobie mogę się tutaj z Wami spotkać i fajnie jest. No i kolejna zdrapeczka to będzie zdrapeczka z numerem 19, tak jak mówiłam, bo mam na razie tylko dwie i to będzie w kolejnym odcinku, więc zapraszam. A wiecie, jak to czasami jest. Czasami jeden po drugi wygrywają. Może i tutaj będzie jakaś wygrana, bardzo bym się cieszyła. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie, oczywiście oglądajcie reklamy, będzie mi bardzo, bardzo miło. I pozdrawiam Was serdecznie, buziaczki, papa.